Czas wziąć się na poważnie za naprawienie Minecrafta! No bo są rzeczy, które można by zrobić w nim lepiej, co nie? Ehem, na przykład dodać guzik subskrypcji, znaczy co? Oglądaj do końca, by poznać wszystkie, lecimy! Biom z zamarzniętym oceanem, co o nim sądzimy? W skrócie, najbardziej znienawidzony przeze mnie biom, jaki tylko istnieje. No bo bądźmy szczerzy, jaki jest sens w ogóle tutaj wchodzić? Nie wiem, może ktoś jest fanem lodu, to spoko. Ale oprócz tego jego plusy kończą się na niedźwiedziu polarnym, który akurat też nie zawsze jest plusem. Dobra, spadaj stąd! Znalazłem chyba jednak prosty sposób, jak można byłoby to naprawić. Co powiecie na to, aby raz na jakiś czas, bardzo rzadko, można było znaleźć pod lodem jakieś zamarznięte itemy? A tu na przykład żelazo, siema! No i pięknie, takie życie to ja rozumiem. Nie jest to jakoś bardzo popularne zjawisko, co powoduje, że gra nie staje się nagle O P. O, mam coś i co jest diamentowy kilof? Dobra, mo może bez przesady. Na moje oko to w takim lodzie można byłoby znaleźć sobie raz na jakiś czas jakąś rybkę. Ewentualnie, nie wiem, jakieś złoto albo enderperłę jakiegoś endermana, który tutaj zginął. Totalnie, te dropy byłbym w stanie sobie logicznie wytłumaczyć. A przy okazji byłby sens nie omijania tych wielkich lodowych tafli. Pomijając fakt, że przy okazji sami moglibyśmy włożyć rzeczy do lodu, jak na przykład to żelazo. A to pozwalałoby na stworzenie fajnych dekoracji. Ja cię, ile tego bez jaj! Jest wysoko, proszę państwa, jest wysoko. Naprawiłem właśnie lód. Szkoda, że to dopiero początek góry lodowej. Czajcie, bo lód... <laughs> Nie, nie, nieważne. Po latach walki i grania w Minecrafta udało wam się w końcu dotrzeć do statku z elytrą. Nie wiem, w moich realiach to by były lata, możliwe, że udało wam się szybciej, ale no nie sądzę. Według moich kalkulacji dojście do tego statku zajmuje około trzydziestu ośmiu dni. No i dobra, no pokonaliście te głupie stworki po drodze. Zdobywacie swoją wymarzoną elytrę i co? I Gucio, musicie pozbyć się swojej ciężko zdobytej zbroi, aby ją założyć. Panie Minecraft, to boli. A jakie życie byłoby piękne, gdybyśmy mogli sobie tylko kliknąć guzik i uruchomić dodatkowy slot. Slot pleckowy, proszę bardzo, dzień dobry. Na niego mogę nałożyć elytrę i wtedy nie ma problemu, żeby założył również moją ciężko zdobytą zbroję. I co, ktoś widzi jakiś problem? Bo chyba tylko twórcy Minecrafta. I wygląda to dobrze, i działa to dobrze. A świat z automatu staje się piękniejszym miejscem. O, widzicie, jakbym nie miał tego napierśnika, to bym tu umarł, nieważne. Ehem, proszę następną poprawkę. Kraftowanie rzeczy w biegu potrafi być mega wkurzające. No bo tak, nawet jeśli pomyśleliście wcześniej i macie już crafting table w ekwipunku, to i tak podczas podróży musicie zrobić przystanek, stworzyć małą bazę wypadową, postawić crafting table, skraftować to, co chcecie, a na końcu jeszcze to wszystko zniszczyć. No trochę to trwa. I właśnie w takich momentach z pomocą mogłoby przyjść połączenie craftingu i patyka. Przedstawiam wam crafting na patyku. Chyba nie muszę tłumaczyć, jak to działa, co nie? Nie musicie nigdzie stawać, wystarczy kliknąć i skraftować to, co chcecie, a potem najzwyczajniej w świecie z tego craftingu wyjść i iść dalej. A pełnoprawny crafting cały czas towarzyszy wam w ekwipunku. Wyobrażam sobie na przykład czyszczenie magazynu z craftingiem zawsze pod ręką. Nie trzeba nigdzie szukać, zawsze jest tam, gdzie być powinien. Jeden klik do prawej ręki i mamy to. Nie wspominając o tym, jak ułatwiłoby życie w takich kopalniach, gdzie jak zabraknie wam kilofa, wystarczy kliknąć, zrobić i mamy to.
Cudowny wytwór niesamowitych rzemieślniczych umiejętności pana Żelaznego.
Bez konieczności żadnego dłuższego postoju, a Przy okazji jakoś trudniej go zgubić. W sensie ciężej go zostawić za sobą i zapomnieć o jego istnieniu. Komu się to nigdy nie zdarzyło?
Ja na przykład czasami zapominam o istnieniu swojego mózgu, znaczy co?
Ale wróćmy jeszcze na chwilę do elytry. To jakie piękno ona ze sobą niesie, chyba nie powiedział jeszcze nikt nigdy. W skrócie, no to jak to wygląda? No co to jest za szary kolor, no? Dlaczego w ostatnim biomie i w ostatniej strukturze, którą można byłoby nazwać szarą? No bo co, tutaj różowy, tu różowy, tam fioletowy, tutaj żółty. Nie ma tu dosłownie nic szarego, to w takim razie dlaczego elytra jest szara? Znaczy dobra, no jak ją znajdujemy, to już sobie niech będzie szara. Ale jeśli już możemy farbować zbroję, to dlaczego nie możemy zrobić tego samego z elytrą? I zdobyć dzięki temu takie zielone cudeńko. Dzień dobry! Nie no kurde bele, i to wygląda pięknie! Dajcie mi różową! Różowa elytra to byłby oficjalnie największy game changer w historii Minecrafta! Ej, to nie jest różowy, to jest jakiś fioletowy, co za scam! Mało tego, to wszystko to dopiero początek! Z normalnej elytry możemy zrobić sobie jedno skrzydło i wtedy zafarbować tylko jedno z nich na fioletowo, a drugie na przykład na żółto, po czym połączyć je w jedno i dostać dwukolorową elytrę. Wow, jeśli ktoś z was nadal jest nieprzekonany, to naprawdę nie wiem, co mogłoby was przekonać. Przecież to jest dosłownie peleryna superbohatera! Okej, okej, jeśli do kogoś nadal to nie trafia, to proszę bardzo. Zróbmy sobie sztandar z takim wzorem po jednej stronie i sztandar, hmm, o, z takim wzorem po drugiej stronie, by proszę bardzo. I teraz zamiast do naszej elytry dodać barwnik, dajmy do niej sztandar. Numer jeden, numer dwa, połączmy jedno i drugie. Czy efekt będzie taki, jak mi się wydaje? O, ho, ho, ho! Możliwość kustomizowania elytry dokładnie w taki sam sposób jak tarczy to już jest totalny game changer. Jeśli to was nie kupuje, to już nic was nie kupi.
Ała, zapomniałem, że nie umiem w elytrę.
Ale spróbujemy jeszcze. No chyba, że słodkie zwierzaczki. Kogo by nie przekonały słodkie zwierzaczki? Ale ile tych słodkich zwierzaczków niby mamy w Minecrafcie? No jest świnia. Totalnie najsłodszy zwierzak na świecie. Są krowy, są owce. Ale czy dałoby się zrobić coś, żeby były jeszcze słodsze niż teraz? Nie wiem, no może spowodujmy w końcu, że każda krowa nie będzie wyglądać tak samo. Dosłownie, dam się założyć, że nie ma dwóch takich samych krów na świecie. A w Minecrafcie, jak daleko byście je szukali, wszystkie wyglądają dokładnie tak samo. A wystarczyłoby dodać kilka nowych teksturek, choćby z trzy. Ciebie kwalifikuję, ciebie kwalifikuję, ta trochę dziwna, to to może nie. Ale to mocno! Kurde, no ale jakby ten problem dotyczył tylko krów, nie! Świnie też mogą wyglądać różnie, mieć łatki, być innego koloru, nie wspominając już o różnych gatunkach owiec. Dobra, ale żeby nie było zbyt miło, gdybym ja miał decydować, to nowe ubranka zombiakom też bym załatwił. Co no, chopy od dziesięciu lat chodzą w tym samym, no przyda im się jakaś aktualizacja, no! Ała, inny strój, a boli tak samo, dobra, dobra, dziękuję już, przepraszam! Myślałem, że te w żółtych koszulach są może trochę milsze. Jaka jest jedna rzecz, która od zawsze jest nie tak ze stołem do kraftowania? Nie wiem, no może to, że nawet jak skraftujemy je z białego drewna, to i tak będzie w kolorze dębu? To nie ma sensu. Jakim cudem to drewno zamieniło się nagle w to drewno? I to bez żadnych innych narzędzi, no ja tu farby nie dałem. Jest jedno rozwiązanie tego problemu, które uważam, że byłoby uczciwe. Zebrałem właśnie brzozowy pień, co nie? Więc normalnym byłoby, że brzozowy pień da mi brzozowy crafting table. O, no, no działa tak samo, wygląda jeszcze lepiej. Ty, bez jaj, brzozowy crafting wygląda lepiej niż dębowy crafting. Panie Minecrafcie, jak pan to zrobił? No i oczywiście, że nie dotyczyłoby to tylko tych dwóch rodzajów, ale równie dobrze z ciemno-dębowego pnia Powstawałoby co? Ciemnodębowy crafting. Wszyscy szczęśliwi, do tego kilka nowych bloków do dekoracji. Bo umówmy się, normalny crafting table nie wszędzie pasuje. Dlaczego wodospady zawsze wyglądają tak podejrzanie? Nie, no to nie jest poważny wodospad. No proszę państwa, to jest poważny wodospad niby. Podróba jakaś tania i tyle w temacie. Woda po prostu spływa z góry i to tyle, żaden wodospad. Jeśli miałbym powiedzieć, jak naprawdę powinien wyglądać wodospad, to zacząłbym od tego, że ta woda nie powinna być taka spokojna, tylko powinna szaleć na prawo i lewo. Dokładnie tak. Do tego co powiecie na jeszcze więcej plusków na dole? Tak, teraz w końcu można to nazwać pełnoprawnym wodospadem. Ta woda spływa z pięćdziesięciu metrów, woda nie może tak po prostu normalnie wpływać do tej rzeki. Nie, tu potrzebne są pluski. Zresztą, czy to samo nie powinno dotyczyć nas? Jak już spadamy z tych dziesięciu metrów do tej wody, to przydałby się jakiś plusk. Panie Minecraft, ja naprawdę trochę ważę, jestem z żelaza, okej? To nie jest byle co! <laughs> Zresztą ja to ja, co dopiero taki prawdziwy żelazny golem, mordo! No i to jest wejście, na które żelazne golemy zasługują! Tak jak woda w końcu zasługuje na update, a to tylko kilka rzeczy, które mogłoby ją ulepszyć. Dajcie więc znać, którą z tych wszystkich napraw wprowadzilibyście najszybciej.
Może naprawilibyście coś jeszcze innego? Napisz koniecznie w komentarzu.
A my widzimy się w kolejnym odcinku, siema! Wow, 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 no chyba że wbijesz na ten, który masz właśnie teraz po prawej stronie. A warto, kurde bele, bo dałem tam dziesięciu kompletnie losowym widzom całą godzinę na zbudowanie muzeum. To się źle skończyło naprawdę, ale kliknij i przekonaj się sam, siema!